Siemanko wszystkim, z tej strony Creaver, a ja was witam w kolejnym odcinku z Assassin's Creed'a. Mm, jesteśmy w Jerozolimie, więc jak to na Jerozolimie przystało nasze nowe miasto, odwiedzimy nasze, najpierw nasze,
Jesteś śmieciem!
nasze punkty widokowe. Więc sobie tutaj ogarnijmy ten, oho, tu się kręcą. A...
Nie powinno cię tu być, odejdź!
Jasne, ja wiem o tym. Dobry trzech, ty mnie widzisz z takiej odległości. Taki już pracownik premium bym powiedział. Ale sobie tu obejrzymy. Mm, aha, on tu nie wejdzie, trzeba kombinować. Dobra. I synchronizacja. O, jeszcze tu stoi gościu i się na mnie czeka i patrzy. Super, bomba. Tego brakowało. Naprawdę. O...
Nie wolno!
Dziękuję. Następna wieża. Tu mamy kradzież kieszonkową, tu mamy punkt obserwacji. No trochę tych punktów jest tak naprawdę w zasadzie. Kierujemy się kolejn- do kolejnego punktu, nie będziemy tutaj... Jesteśmy w Jerozolimie tak naprawdę, więc powinniśmy sobie poszukać tutaj jakiś flag, nie flag. Coś tego typu.
Trochę pieniędzy, moja rodzina choruje. Niech wspomożecie mnie pełnymi.
Chwała Salahadinowi!
Ale no nic nie widzę tutaj.
On odwagę, by stanąć.
Lepsze towary w kraju.
O, tutaj mamy kolejny punkt widokowy.
Nie śmiejcie wątpić,
Co on sobie myśli?
O,
walczymy o przetrwanie. Król wiernych
u.
Czy robi to z jakiegoś powodu?
chciałby zetrzeć nas z powierzchni ziemi.
Mm, mm, mm.
Musimy mu się przeciwstawić i odeprzeć go.
Chyba wejdę tędy, dobra. Miejscami tej gadanie jest po prostu męczące i drażniące, ale no co zrobić?
Występują przeciw woli Boga i muszą za to zapłacić.
No życie, pewnych rzeczy nie, nie popra, nie ogarniemy.
Sobie jedynie cierpienie. Nazywają to krucjatą. Krucjatą w imię czego? Ignorancji?
<coughs>
Szaleństwa? Musimy stawić.
O Jezu.
Musimy walczyć
Mm, dobra, następny punkt widokowy.
na wszystkie sposoby.
Tam na wprost tamty. Nie mam tu żadnych flag przy okazji. Nie widzę nic takiego, tak w zasadzie. No.
Wojny trawi nasz kraj.
Bywa, żyćko.
Tysiące istnień poświęcane są w jego obronie.
Nędzny złodzieju, utnę ci za to dłonie!
Wygląda to na tragedię. Ja jednak nazywam to
Jezus.
Nie wolno ci tu być.
zaszczytem.
Odejdź.
Umrzeć w służbie Boga. Umrzeć walcząc za to, w co wierzymy. Nie ma większej chwały.
Moja rodzina choruje.
Niewierny! Tu umrze!
O! Chodź tu. Na dół.
Nic nie rozumiem. Tylko parę monet. Proszę tylko o parę miedziaków.
No siema. Następny, no. Będę tak się napataczy teraz. Dawaj.
Jak Salahadin.
Dawaj.
Tańczę przeciwko naszym wrogom.
No co jest? Nara wam.
Człowiek jest mordercą! Droga wojny trawi nasz kraj, a ty
No to wejdziemy tędy, żaden problem przecież. Czy tędy, czy tamtędy. Mi tak naprawdę... Oj. Jezu, jak oni się... Oni tak się drą, jakby sami umierali. O, jest flaga. Coś mnie obserwuje.
Odejdź na to dłonie!
Czemu mi to robisz? Nie zrobiłam nic złego! Puszczaj!
Giń, złodzieju!
Świetnie. To ja lubię. Tak mogę mordować. Po kolei jak leci.
Błagam!
Złodzieju! Jesteś śmieciem!
O Jezu.
Giń, złodzieju!
Mhm. Gdzie tu jest to? No, nie, tutaj jest, mamy dobrze. Tak, śmiem kraść twojej obecności. Na tym mi najbardziej zależy. O Jezus. No ten nos mnie wykończy, to jest jakaś masakra. Eee, tu mamy próba zabójstwa dla informatora. Weźmiemy to sobie od razu, machniemy.
Złodzieju! Jesteś śmieciem!
Błagam, ratunku!
Ktoś powinien go powstrzymać, zanim zrobi sobie krzywdę.
Nie masz po co tu stać!
Czemu mi to robisz? Nie zrobiłam nic złego!
No siema.
Chwała Bogu, ocaliłeś mnie. Całe miasto usłyszy o twoim poświęceniu.
Bojownicy się pojawili, fajnie, elegancko. Tu mamy informatora, dawaj, co to my tam mamy?
Pokój z tobą, Altairze. Prawda, że żyjemy w ciężkich czasach?
Mm. Okropnych.
Wpadłem w straszne kłopoty. Miałem za zadanie zbadać sprawę dziwnych zniknięć w dzielnicy bogaczy i jeden z ludzi Talala zobaczył moją twarz. Nie mogę tam wrócić. Czy byłbyś łaskaw zlikwidować ich dla mnie w zamian za informacje, których potrzebujesz?
Mam zlikwidować jakieś tam persony, bo cię widziały.
Potem na pewno zostaną ślady.
Ojej.
A myślę...
Eee, zlikwiduj.
Idzie.
A oni są tam z drugiej strony.
Panie, macie trochę pieniędzy?
Ty tam!
Robi sobie krzywdę.
Tak, ty! Chodź, chodź, zobacz, co sprzedaję!
Błagam, panie, umieram paru groszy na
A, on jest w środku tutaj.
Po co on to robi?
jedzenie. Moja rodzina choruje i wspomożecie mnie parę monet.
Ach, jak mnie się mną interesują, o. No dobrze.
Coś ci się podoba?
Czy nie masz już dość kupców, którzy nigdy nie mają nic przydatnego? Chodź do mnie.
Ty tam! Tak, ty! Chodź, chodź, zobacz, co sprzedaję!
Chodź, spójrz!
Błagam, panie, umieram z głodu.
Nie zawiedziesz się.
Potrzebuję paru groszy na jedzenie.
Jeśli Ryszard zajmie miasto, nie zatrzyma go już na drodze do Jerozolimy.
Tylko parę monet. Proszę tylko o parę miedziaków.
Musimy powstrzymać go, nim jego pochód naprawdę się rozpocznie.
Kto mógłby zrobić coś tak strasznego?
To nasze miasto!
Gdzie jesteś? Wiem, że gdzieś tu jesteś!
Zawsze nim było! Znajdziesz i naszym obowiązkiem jest bronić go po kres życia.
Nie, nic nie rozumiecie, ja nic nie mam.
Krzyżowcy muszą zostać zniszczeni!
Nie zawiedziesz się.
Przeklęty! Przeklęty król chrześcijan i przeklęta jego armia niewiernych! Występują przeciw woli Boga i muszą za to zapłacić.
Kto jest za to odpowiedzialny?
Gdziekolwiek się udadzą, zostawiają po sobie jedynie cierpienie. Nazywają to krucjatą.
Nie powinien zachowywać się jak dziecko.
Krucjatą w imię czego?
Boże, te miejscami, te komunikaty są takie drażniące, że to jest jakiś...
Szaleństwa! Im czoła. Musimy... Co? Kto to zrobił?
Już się i tak nie dowiesz, bo jestem za daleko.
Ty tam!
Altairze, pozbyłeś się
Tak, ty!
Jejku, co on robi?
tych, którzy mnie znali? Doskonale. Oto, czego dowiedziałem się o Talalu. To wpływowy handlarz niewolnikami. Mieszka w północnej części miasta, blisko Barbakanu. Opłaca strażników, by móc pracować w cieniu. Jednak z tego, co mi dziś pokazałeś, wnoszę, że podzieli los innych. Jeszcze raz ci dziękuję, Altairze.
Nie ma problemu. Trzeba sobie jakoś radzić chyba, nie?
Proszę uważaj bardziej. Co ten głupio?
Tu mamy jakąś bójkę, bójkę, informator, nie wiem.
Stoję tu dziś przed wami. Jeśli nie zatrzyma go już na drodze.
Właśnie na...
Czy to naprawdę konieczne?
Coś tu jest. No, tutaj dialogi są bardzo mocno okrojone.
To ode mnie!
Rozumiem wasz ból! Da wam to, czego potrzebujecie.
Proszę, nie możecie mnie wspomóc?
Prosi tylko o uczciwą pracę w zamian.
Jestem biedna, chora i głodna.
Małe poświęcenie dla wielkiej nagrody.
Dobrzy ludzie, nie musicie szukać dalej!
Nie musicie już obchodzić się smakiem.
Mam wszystko, czego można potrzebować!
Każdy, kto jest gotów pracować, może dostać to, co mu się należy.
Tak, chodź, chodź!
Chodźcie, powiem wam, co wam może dać Talal.
Pokażę ci wszystko, co mam.
Możecie dostąpić wygód i dobrego życia.
Tak?
Kto wie, co skrywa przyszłość? Jakie tragedie mogą nadejść jutro? Obrońcie tych, których kochacie. Pracujcie ciężko, a dostaniecie swoją nagrodę. Talal was obdaruje.
Mhm.
Idź przeszkadzać komuś innemu.
Dobrze. Tak, idź na ten załóg.
Idź przeszkadzać innym.
Dobrze.
A drogo za to zapłacisz.
O, ty!
Popełniłeś poważny błąd.
Oj! E, ty! Ty! Więcej was matka nie miała? Tego to, tego to ja zamorduję. No nie!
Jest tam!
To nie skończy.
Dawaj.
Nie ujdzie ci to na sucho, ty morderco!
Mm, nie wyszło.
Znalazłem go! Dorwę cię!
O Jezu, będą zaraz mnie ścigać.
Zawróć w tej chwili! Błagam! Nie zrobiłem nic złego! Za co? Przestań, proszę! To...
Za jajco.
Proszę, nie rób tego więcej.
Słuchajcie, obywatele!
Mam to, czego ci trzeba.
Jestem do twych usług.
Dziwne. Po co to robi?
Chodźcie, chodźcie wszyscy! Przychodzisz we właściwe miejsce! Nie ma lepszego kupca ode mnie!
Kto wie, co skrywa przyszłość? Jakie tragedie mogą nadejść jutro?
Przysięgam, nigdzie nie znajdziesz lepszych.
Obro...
Ach.
których kochacie. Pracujcie ciężko, a dostaniecie swoją nagrodę.
Przychodzisz we właściwe miejsce!
Jeszcze raz.
Was obdaruję.
Lepszego kupca ode mnie! Chcesz tanio kupić? Chodź do mnie!
Kto wie, co skrywa przyszłość?
Podejdź, podejdź!
Jakie tragedie mogą nadejść jutro?
Błagam was! Błagam,
Obrońcie tych, których
Coś ci się podoba?
tylko o parę monet!
kochacie. Pracujcie ciężko, a dostaniecie swoją nagrodę.
Mam to, czego ci trzeba!
Talal was obdaruje.
Jestem tego pewien! Spójrz!
Moja rodzina choruje.
Zobacz, czy nie mam racji!
Nie wspomożecie mnie paroma monetami?
Ale musimy iść w takie miejsce, żeby mu mocno naklepać.
Jestem do twych usług.
Ale że nie było dużo ludzi. Fajnie by było, jak on by był sam, ale... No tego obiecać nie może nam gra, chyba.
No tu nikt nie chodzi, ja bym go tutaj stłukł. O ty. Ej ty.
Nie mam ci nic do powiedzenia.
Albo będziesz rozmawiać ze mną, albo z Bogiem. Wybieraj.
Nie powstrzymasz jego dzieła. Nie dasz rady.
Czego nie powstrzymam? Jakiego dzieła?
On przygotowuje ich do podróży.
Do jakiej podróży?
Są w jego magazynie. Gdy nadchodzi czas, wysyła ich do Akki.
Gdzie jest ten magazyn? I czemu do Akki?
Talal mówi mi tyle, ile muszę wiedzieć. Nic więcej. Tak jest bezpieczniej.
Może dla niego. Obawiam się, że nie dla ciebie.
Takie oczy dostał od razu. Z automatu. Mamy generalnie już wszystkie informacje na temat celu. Więc możemy się już udać powoli do... <clears throat> do zabójstwa. Z drugiej strony też. Gdzie my jesteśmy? My jesteśmy tu. Tu jest punkt kontrolny. Tam na górze. Weźmy sobie punkt kontrolny, bo te punkty...
Błagam!
Tu trochę ich tu dużo.
Złego! Za co?
Tam wejść nie można. Co? O co chodzi?
My jesteśmy prawdziwymi dziećmi Bożymi!
Aha. Okej. Okej.
Nie mógłbyś bardziej uważać?
Ładny upadek, dobrze mu tak.
W moim wieku najmniejszy wypadek może mnie zabić.
O, to jakbym tych starych ludzi słyszał, co po niektórych. Tak. Ona jest stała niedołężnia, ona jest stała niedołężniała i w ogóle wszystko i... Wiecie, och i ach. A, to, to nie tu, to tu. To jaka ona jest pokrzywdzona, jest chora, ona i tak dalej, ona nie ma siły, ale przy kasie to się kłóci, jakby, nie wiem, postradała wszystkie rozumy. I nagle na to siłę się znalazły, nie? To jest właśnie, to jest właśnie najbardziej zastanawiające. Jakim cudem? Ojej, nie, nie.
Odejdź, wieśniaku, zanim cię zmuszę.
Wieśniaku? Jak tak może do mnie tak mówić? Ja nie wieśniak. Dobra. Tu sobie hop, hop, hop. O ty. No, wypadł. W ogóle jak tam surowo, jałowo wkoło tego miasta. No w ogóle się nie postarali. Tu jedynie jakaś góra, wieża, cholera wie co to jest. Ojej. No słuchajcie, ten przeziębiony. Dobra, punkt widokowy mamy z bani. sześć na dziewięć. Tak naprawdę.
Wiecie, najgorsze... Najgorsze to jest właśnie ten Assassin's Creed jeden. Potem to już leci tak naprawdę. Jest wszystko fajnie, przejrzyście i są pieniądze i są jakieś tam, wiecie, zbieranie na coś, a tutaj to za bardzo nie ma co tak naprawdę. Aaaa! Za bardzo nie ma za bardzo nad czym tutaj.
Co on sobie myśli?
Tu mamy punkt widokowy, a to jest chyba tam, na tym kościele.
Nie
Ciekawe, czy nic mu nie jest.
Aj.
Nic, nic mu nie jest. Miałem jednak szczęście, młody człowieku.
Hmm. Ciekawe, czy można wejść do tego kościoła, bo jestem bardzo ciekaw, co się tam dzieje w środku. A nie widzę tutaj niczego takiego, co by mogło mi pomóc tak naprawdę tam wejść, więc chyba muszę... A w kościele, znaczy jest, na pewno jest flaga. Synchronizuję punkt kontrolny, patrząc od strony muru, do, na w stronę muru. Tak sobie oceniam sytuację. Dobra, a tu jest jakieś przesłuchanie w środku. To jak tu wejść? Teraz pomyślimy. Jak tam wejść?
Chyba już wszystko widziałam.
Chcesz czegoś?
Co on robi?
O co chodzi?
O! Mogło mi się coś stać.
Miejsce!
Dobra, wypchnął mnie, ale pomyślę sobie. A co by było, jakbym spróbował tak?
Masz coś do powiedzenia?
Dziwne. Po co to robi?
Nie.
Chcesz czegoś?
Co za dziwny człowiek.
Najlepiej by było, jakbym wziął tych modlących się i tu wszedł.
Hej! Wyglądasz znajomo.
Ale nie widzę żadnych, którzy się
Wy...
by, mog by mogli tu pomodlić. I tak wejść na luzaku. Dobra, spróbujemy, najwyżej mnie zarżną. Tak, najpierw tego. O nie, cywil!
Za to głową! Ha! Trzymaj się! Nie masz dokąd uciec! Niewierny! Nie masz ze mną szansy! Bóg jest po mojej stronie! Litości! Litość!
Ten człowiek właśnie kogoś zabił. Szybko! Powstrzymajcie go, zanim znów kogoś zabije!
I już panika w oczach, już śmierć.
Kto mógłby zrobić coś takiego?
Na miłość boską! Ten człowiek to morderca!
Kto to zrobił?
Straże!
To tchórz! Gdyby nie te pieniądze, dawno by mnie już tu nie było.
Albo jesteś ślepy, albo głupi. Może jedno i drugie.
Jak możesz tak mówić?
Nie widziałeś wszystkiego.
Widziałem dość. Zaatakowali naszą karawanę, a on natychmiast uciekł.
Nie, nie uciekł.
Co ty gadasz?
Nie pamiętasz, co się stało z tymi, którzy nas zaatakowali?
Powalili ich łucznicy, niech Bogu będą dzięki.
Nie nasi łucznicy. On, sam.
Czyli mówisz, że to on nas ocalił?
Tak, pobiegł na wzniesienie i powystrzelał ich z łuku.
Ja nie miałem pojęcia.
Jest mistrzem łucznictwa. Lepiej to zapamiętaj.
I dalej się zawiesili na tym. Boże, tak jak ucieka.
Co tu się...
Lol, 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 lol.
Błagam pomocy!
A my tu, tu mamy jakiś punkt widokowy jeszcze. Tam na górze, więc sobie go od razu machniemy.
Nie odchodźcie, tylko parę monet, proszę.
Chrześcijan i przeklęta jego armia niewiernych.
Robi to z jakiegoś powodu?
Występują przeciw...
Tam jest!
Tylko parę monet, Boże święty.
Zapłaci.
O!
Gdziekolwiek się udadzą, zostawiają po sobie jedynie cierpienie. Nazywają to krucjatą. Krucjatą w imię czego? Ignorancji? Przemocy? Szaleństwa? Musimy stawić im czoła. Musimy walczyć z nimi na wszelkie sposoby.
<clears throat> No powiem wam, że muszę...
Nie masz po co tu być!
Salahadinowi, bowiem znalazł on odwagę, by stanąć w obronie naszej wielkiej cywilizacji.
Odejdź!
Nie śmiejcie wątpić
Ojej.
Mm, tutaj mamy
o przetrwanie.
Dzień dobry, przyjacielu.
punkt widokowy.
W jakikolwiek sposób.
Chciałby zetrzeć nas.
Nie zrobię tego.
Tu niedaleko jest chyba pobicie.
Musimy mu się...
Pobicie tu, ale to jest punkt widokowy, więc sobie też go machniemy w międzyczasie. Powiem wam, że Assassin's Creed to była jeden, jed... historia Ezio. Tak naprawdę.
Tylko o parę monet!
Boże, za dużo was tu, tu się skupić nie idzie.
Wiecie, że w ogóle ten Assassin to miał być jako Prince of Persia sprzedawany? Ale miał nazywać się Prince of Persia Assassin's coś tam.
Chodźcie, ludzie! Chodźcie zobaczyć!
A potem doszli do wniosku, że jednak zrobią to no, nowy wytwór całkowicie.
Będzie sprawiał kłopoty.
I tak powstał Assassin's Creed i cała ta, wiecie, aha.
Spójrz tylko. Nie powinien zachowywać się jak dziecko.
Aha. Jak ja mam tam wejść? Z laski swojej.
Po co on to robi?
Boże, oni jak krzyczą, to jakby ich mordowali. Mm, mm, mm. No dobra, ale jakoś tu muszę wejść chyba. Tak, to na pewno tu. Musi być tu jakieś wejście.
Po co to komu?
Oszalał?
Czy on postradał?
Chyba, że... Chyba, że oknem, ale... A, spokojnie daję radę. Oj. Nie, coś, coś poszło nie tak.
Po co on to robi?
Coś poszło nie tak, więc sobie spróbujemy jeszcze raz.
Postradał zmysły?
No. To dalej nie sięgnę. To są jakieś odstające chyba elementy, więc chyba tego się może chwycić. O! A teraz w las. No nie wierzę. Dobra, teraz jakoś tu. A tutaj też trzeba się nagimnastykować. Okej. No i co? Nie. No tak, w tym miejscu punkt widokowy, ale co mam tutaj? A, po prostu wcisnąć E. Okej. Okay. <clears throat> O, nagle się cztery zadania zrobiły. No nie wierzę. Jest eskorta i próba flagów. I kradzież. Nagle wszystko się znalazło w tym miejscu, nie?
Co mu się
To jest dopiero. Ja się tu muszę rozejrzeć, bo tu nie ma czasem flagi, to jest po prostu za ładnie, żeby tu nie było nic. Tak naprawdę.
Będzie sprawiał kłopoty.
Chyba widzę już. Tam coś mi się świeciło. Nie.
Nie widzę żadnej flagi tutaj tak naprawdę. Jakieś akcja cmentary.
Już nie żyjesz!
Jesteś pewny?
Morderco! Straże! To morderca!
Nie ujdzie ci to na sucho, ty morderco!
Całe szczęście, że się zjawiłeś.
Straże! Tutaj!
Jeszcze chwila i byłabym zgubiona. He?
<clears throat>
Nie, znowu.
O nie, znowu widzę śmierć. Znowu kogoś tu zaszlachtowali.
He?
Um,
Nie, znowu.
oni się lubią powtarzać, się przyzwyczajcie do tej serii akurat. Bo oni będą tak mówić, tak gadać, takim właśnie. O nie, znowu. I tu będziemy słuchać do samego końca gry właściwie. Słuchajcie, nie widzę żadnej flagi. Jestem trochę zawiedziony tym miejscem. No ale cóż. Jak to się mówi, nie wybiera się. A tu?
Co ten głupiec robi?
Chyba że tu w środku. Hmm. Ale tam wejść się nie da. No trochę taka kaszana. Straszna bym powiedział. Nic tu nie ma takiego ciekawego. O, mówiłem, że będzie flaga. Znalazła się bidulka. No dobrze. Skoro flagę mamy, to my sobie tutaj zakończymy odcinek i widzimy się w następnym po prostu odcinku.
Stary głupcze!
A ja wam życzę udanego dnia i do zobaczyska.
To boli! Idź gdzie
No hej.